Wracamy do naszej rozmowy w studiu w ramach cyklu Poznajmy się. Pan Stanisław Piętka. Wracamy do tego czasu właściwie jeszcze wojennego, jeżeli można. Tych wspomnień, które związane są z trochę tym terrorem niemieckim, który, który był na tych ziemiach. To są bardzo smutne historie, które pan opowiada, których dzisiaj praktycznie rzecz biorąc doświadczyć, czy inaczej, kiedy się o tym opowiada, to aż z niedowierzaniem, prawda?
Człowiek się wzrusza, wzrusza się.
Ludzie nie wierzą. Sam pan też mówi, że te historie pana wzruszają bardzo, bo to są takie historie cierpienia pana rodziny również. Nie?
No chcę powiedzieć, że, że naprawdę mama miała w swoim domu no wręcz, wręcz obóz koncentracyjny. Ojciec w tym czasie był w niewoli niemieckiej jako jeniec wojenny. W pewnym, po pewnym czasie zrozumiał, że właściwie siedzieć w obozie i, i denerwować się i z kolegami tam się kłócić. Zrezygnował z tego i powiedział, że on chce iść do pracy. Ojciec mój. I trafił do Niemki, która, w której miał bardzo dobre życie. Chodził do pracy, bo ona miała duże gospodarstwo rolne, ojciec się na tym znał. Dostał, zamiast konia dostał wołu, którym, którym orał, którym tam, mówi, dostał, rano dostał porcję wina, dostał kawał kiełbasy, dostał kawał chleba i szedł do pracy. A wieczorem kolację robiła właśnie Niemka. Była normalna, normalny człowiek.
Czy to zależało troszeczkę od ludzi jednak?
Od ludzi, od morale ludzi. Natomiast ta bamberka, u której mama pracowała, to była nieludzka jakaś. A to była Rumunka niemiecka. Rumunka. No, myśmy się później dowiedzieli, że to właśnie Rumunka była. No a mama miała o wiele gorzej, bo cały dzień pracowała od świtu do nocy, a nie dostała żadnego posiłku. Najwyżej jej służąca tej Niemki to była Polka, która jej tam czasem dała, podała wody, czy herbaty, czy dała kromkę chleba. I to wszystko. I tak trzeba było żyć przez o parę, no trzy, cztery, prawie cztery lata. W takim terrorze.
Wspominał pan taką historię, w której Niemka zwracała uwagę na to, że brakuje jej jednego jabłka na drzewie.
No o tak, proszę zrozumieć, że, że koło domu było tak, jabłoń, papierówka, tam jakaś grusza, tam jeszcze inna jakaś jabłka, z, z, złota reneta czy coś. No to na tych drzewach było jabłek sporo. To ona potrafiła liczyć, ile tych jabłek jest, że jak spadnie, żeby, żeby, żeby jej nie brakło. Więc ja kiedyś tam podniosłem jabłko, zjadłem, no to był raban straszny, że, że ktoś mi tutaj ukradł, mnie ukradł jabłko. Oczywiście jabłoń była blisko przed oknem domu.
W trakcie wojny też próbowano was wyrzucić z domu.
W trakcie wojny nie wyrzucić, tylko nas wyrzucono z domu.
A, wyrzucono.
Nas wyrzucono nas, później się okazało, o, proszę zwrócić uwagę, jakiś szczególik drobny zadecydował o tym, że nie, nie zostaliśmy wyrzuceni z domu i to gdzieś tam het pod Lipowską, tam het do, do, do Huciska, gdzie, gdzie jak się to mówi, diabeł mówił dobranoc, tam ostatnie chatki były zasypane do połowy okien y, śniegiem i tam byśmy mieli wylądować. W każdym razie cud się jakiś stał, że, że ten właśnie opiekun do spraw polskich, ten właśnie Kwieciński niejaki, który się interesował Polakami i kontakt między Niemcami i Polakami właśnie przez niego był, gdzieś tam wyszperał, że moja babcia, moja babcia, czyli matka mojej mamy, jej mąż zginął gdzieś tam w Bałkanach, w mundurze austriackim.
Mhm.
Nie, przepraszam, niemieckim już wtedy. Wtedy już był niemiecki mundur. I moja babcia z tego tytułu dostała, jak ja dziś pamiętam odcinki z renty, trzydzieści dziewięć złotych przed wojną, w czasie wojny trzydzieści dziewięć marek i po wojnie w P R L-u też trzydzieści dziewięć złotych.
O Boże.
Regularnie tak. I to zadecydowało, że nas nie wyrzucili z własnego domu, tylko nas wsadzili do takiej małej komóreczki, gdzie nie było ogrzewania, tylkośmy tam, mama gdzieś kupiła piec taki, taką kozę żelazną i z tym całą okupacjęśmy, no nie całą, bo no ponad trzy lata, nie pięć, tylko ponad trzy lata, gdzie, gdzie na tym się gotowało, na tym się ogrzewało, no grzało się, póki to się paliło, a jak się przestało palić, no to każdy długo tak, bo zimno było. No, tyle dobrze, że, że mama miała tam pierzyny jeszcze, no tośmy z bratem pierzynę tak ubierali, ale rano jak się budziliśmy, no to każdy miał białe wąsy, bo od mrozu. Ja się śmiałem z brata, a brat ze mnie mówi, mówi, ten wąsy ci urosły, tylko białe z mrozu. I tak żeśmy spali noc w noc. No, były to czasy bardzo, bardzo trudne i ciężkie, no ale jakoś przeżyliśmy. No, no dzięki tej, że mama była no, po prostu y, zahartowana tak, że ona wszystko zrobiła, żeby, żeby nas ochronić.
Mhm. To historie, które, które kończyły już później wojnę, czyli to, co się wydarzyło jakby po, kiedy Niemcy już uciekali, to był taki moment, w którym, w którym ludzie cieszyli się, wpadali sobie w objęcia i cieszyli się z tego, że to już koniec tego stresu.
Że to już koniec tego strachu, tego szaleństwa, tej wojny.
Cieszyli się, naprawdę się cieszyli. Przychodzili do domów, odwiedzali się. Na ulicy się spotykali, rozmawiali, dyskutowali, śmiali się. Boże, jak się cieszyli. A ja jako taki dziesięcio-dwunastoletni chłopak, no to oglądałem to z, z podziwem. Zresztą z podziwem jeszcze oglądałem, jak te wojska wszystkie y, uciekli, Niemcy uciekli, a przyszli Rosjanie, znaczy szli Rosjanie. To proszę sobie wyobrazić, że ja potrafiłem stać pięć godzin przy głównej drodze i liczyć, ile ich przejedzie. I z kolegą staliśmy i liczyliśmy. Jadą tacy, tacy, jedni z brodą, jedni z szablami, jedni z jakimiś tam karabinami dziwnymi, takimi długimi. No, no, jedni na koniach, jedni jakimiś tam autami. No, cztery, pięć godzin staliśmy non-stop i liczyliśmy, ile ich przeszło. Ja mówię, Tadziu, ile ich przeszło? A ja już nie liczyłem, już mi się zgubiłem. Ja naliczyłem, że to było dwa tysiące, a te ja, ja liczyłem, mówię, a więcej było jak dwa tysiące. No szli i szli i szli od strony słowackiej w kierunku, w kierunku na Żywiec. Proszę sobie wyobrazić, tak było.
No, a, ale <clears throat> kiedy oni już przyszli, to okazało się, że jest super.
Aha. <laughs> Proszę sobie wyobrazić, oni przeszli, a później przychodziły co chwilę jakieś tam grupy. Raz przyszli jeszcze Niemcy, oczywiście żołnierze. Zachowywali się w miarę normalnie. Za chwilę przyszli Węgrzy, Madziary. I tam nem tu dum, Madziarum i tam i my zaczynamy <laughs> śmiech. No oczywiście brat zaraz tam pokombinował coś, zabrał jednemu z karabinów, poszedł za dom i wystrzelił. No by sobie pan wyobraził, co się działo. Jak na mamę naskoczyli, jak to wychowała tego syna, jak no. No Madziarzy byli, no może dwa tygodnie. Za jakieś, może też dwa, trzy tygodnie przyszli Ruscy. I było ich z osiemnastu chyba, pokotem leżeli w dużym pokoju. Jak, ja nie myli się, o, ja, ja coś tam słuchałem, bo sąsiad tam rozmawiał z nimi, bo tam coś po, po rosyjsku rozumiał, a ja, ja nie. W każdym, no bo ja przecież miałem wtedy jedenaście lat, no to co to jeszcze młody, <laughs> mały, co się będzie wpychał. No to ich pyta, no dobrze, ale no to jak wy to żyjecie, jak? O, mówi, ja żyję, nie, butów nie, tydzień nie zdejmowałem, mówi, butów. Jak, jak chodził, to tak, spał, tak, nie mył się praktycznie, praktycznie się nie myli praktycznie.
A rabunek był też w tym okresie czasu?
O, był, był po, to znaczy nas nie było co zrabować, bo było wszystko wyczyszczone przez Niemców.
Mhm.
No jedynie w, obok w domu był, był Niemiec, jak się nazywał, Fabian na nazwisko, który uciekał w, w popłochu, zostawił dwie krowy i jakąś jałówkę. O to się dowiedzieli, poszli, urżnęli krowie głowę, rzucili wszystko, wybrali mięso, tę resztę rzucili skórę, głowę rzucili na tak, o, o, i, i, i nagotowali gulaszu. Jak mi dali zjeść miskę gulaszu, to ja myślę, że umrę, bo ja tą miskę tak wielką, to żebym dzisiaj, dzisiaj bym nie zjadł chyba ani jednej trzeciej.
No i zjadłem to, bo mi to tak smakowało, ten gulasz. No ale to trzy, trzy, trzy dni mieli, później znów gdzieś tam poszabrowali, nie wiem co. W każdym razie oni poszli, a moja, moja ciocia taka, siostra mojego ojca, mówi do mojej mamy: Wiktoria, ale my możemy, my możemy tam, tam, wiesz, tam została głowa, ale ona już chyba śmierdzi. A, a to było, no to, był, to była wczesna wiosna, nie? To nie było jeszcze tak gorąco. No i poszły tam i zobaczy, o rzeczywiście, dobra jest. No i okazało się, że potrafię zrobić z, tą, z tym wszystkim, ze skórą, z, z flakami, no ze wszystkim potrafię zrobić, że, że to przetworzyły na, na jadalną rzecz.
No tak.
No i chcę panu powiedzieć, myśmy, z te, o, jakich to było smaczne, z tego tytułu myśmy chyba jeszcze no, ze trzy miesiące, czy, czy nawet więcej jedli to ciągle, bo mama to pilnowała.
Nie wybrzydzaliście w tym. Pewnie.
Miała taki schowek w piwnicy, że gdzie było zimno, lodówka była wręcz. Także, że przechowała to i, i naprawdę fantastyczna sprawa, fantastyczna sprawa.
A teraz jakby historia troszkę dalsza. To znaczy historia, która związana jest z e, problemami, ponieważ tato e, z niewoli niemieckiej trafił później do armii Andersa po wyzwoleniu.
Tak. Tato był w niewoli niemieckiej jako jeniec wojenny. Tak, do, tak, to zna.
E, I czy to później w jakiś sposób odbiło się też na pana życiu?
O Boże, jeszcze jak, jeszcze jak. No proszę sobie wyobrazić, że na przykład jeżeli chodzi o ojca. Ojciec poszedł w trzydziestym dziewiątym, wrócił w czterdziestym dziewiątym. Jeden tydzień bez, do dziesięciu lat brakowało. Jeden tydzień. Poszedł pierwszego września, wrócił dwudziestego piątego sierpnia. To jak dziś pamiętam. Z tym, że dwa, dwa dni go trzymano w Żywcu na, na U B i tam go maglowano, po co przyjechał, jakie ma zadanie, jakie szpiony i tak dalej, i tak dalej. No wie pan, no.
Czyli zawsze był pod obserwacją.
Och, bo powiedzieli mu, nie wolno ci ani słowem powiedzieć, ani żonie, ani dzieciom, ani kolegom, ani braciom, nikomu, nic. Że, żeś tu u nas był. W każdym razie ojciec, no ojciec, to jest też paradoksalne. No bo ci, którzy siedzieli całą okupację w domu i, i, i no, no i jakoś byli, to byli bohaterami. A ojciec, który się tułał po wojnie pół Europy, był wrogiem ludu. No wie pan. I to takie było, takie nawet wśród mądrych ludzi. Ja mówię, no czy ci ludzie nie myślą, nie mają mózgów, nie mają swoich mózgów. A za nami z bratem to szło to jak, jak cień. Masz ojca Andersowca, jesteś wrogiem ludu. Tu na Komorowickiej dyrektor mówi Fedorowicz, wzywa mnie, mówi, my się pożegnamy, w której chyba trzeciej licealnej. A nie wiem skąd się dowiedział. Ja mówię, panie dyrektorze, ale to co napisał ktoś coś? Zaczął mi, nie, nie, nie mów na ten temat. Czyli ktoś może jakiś donos coś napisał. No to mówi, a później ja mówię, no to co, nic nie zmalowałem, a chcesz mnie pan wyrzucić, to, to o co chodzi? No mówię, no ty pomyśl, ty wiesz chyba. A ja mówię, ja, ja nie wiem, no, no nic nie zrobiłem takiego, żeby mnie wyrzucić ze szkoły, za co? No i później mówię, no chyba z powodu ojca. A ty wiesz.
Ty wiesz. No to ja musisz się, przepraszam, musisz się zapisać do W Z M P, musisz z nami chodzić na wszystkie wycieczki, jeździć, o, na nartach żeśmy jeździli właśnie z Edkiem Fedorowiczem, który był dyrektorem Liceum Pedagogicznego. No i mówi, ty wszystko wiesz, no widzisz. Jak z nami będzie wszystko, będzie, będzie spokojnie, będzie spokojnie. No czyli ktoś, ja nie wiem, czy donos, no ludzie są czasem, no, no chociaż w życiu, mogę powiedzieć, że w życiu nie spotykałem złych ludzi. No tak patrzę, to, to naprawdę zawsze przyjaznych, zawsze otwartych, zawsze jakichś takich chętnych do, do współpracy, do rozmowy, do pomocy.
Mhm.
Nie, nawet, nawet wśród, wśród tej kadry nauczycielskiej, profesorskiej.
Mhm.
No.
A jeżeli chodzi o studia, bo na studia też dostał pan nakaz pracy, a nie mógł pan iść na studia?
Tak, o, o, no, a propos, a propos studiów, a propos studiów.
Mhm.
Dostałem nakaz pracy, on obowiązywał trzy lata. Trzy lata trzeba było przepracować. Do, dostałem się do szkoły tepedowskiej, do, do Łabęd. Tam trzy lata miałem przepracować. Po, po jakimś czasie pracy mówię, no tak mi się ten A W F podobał, żeby, żeby, żeby do... No pojechałem z trzema koleżankami, jedna, którą, z którą tu kończyłem liceum, Wisia Sobel nazywała się, Rajczanka, z Rajczy pochodziła, a druga była taka narciarka, z którą kiedyś tam bardzo fajnieśmy żyli, mistrzyni, wielokrotna mistrzyni Polski.
O proszę.
Wielokrotna mistrzyni Polski. Nazywała się Stefka Biegun. Dziewiętnastokrotna mistrzyni Polski w biegach narciarskich. Z Weroniką Budną, Budny, która była o głowę od niej wyższa. Nie miała szans ta Weronika z nią. A ta mała taka żyła, o niesamowicie.
Żyła.
I z nimi w dwoma, pamiętam, pojechaliśmy zdawać na A W F, na, tam na Marymoncką do, do Warszawy. Oczywiście zdaliśmy i nawet z bardzo dobrymi ocenami. No i oczywiście zaczęły się okres już połowa września, bo to wtedy już, już studenci się musieli zjeżdżać pierwszego roku, nie, nie pierwszego października, tylko już połowę września. No i oczywiście pojechaliśmy, no i jak normalnie, no wykłady tam, dyskusje różne, takie administracyjne sprawy. No ja zapomniałem w ogóle o wszystkim, a wcześniej, wcześniej z takim kolegą Martyniakiem pisaliśmy tu prośbę, bośmy wiedzieli, prośbę o zwolnienie z nakazu pracy. Stasiu Martyniak dostał zwolnienie z nakazu pracy, a mnie nie przyszło nic. Ja myślę, no rada nie przyjdzie, no siedziałem sobie spokojnie. Przyjechała milicja, pójdziecie z nami. Ja mówię, ale o co chodzi? No jak pójdziecie z nami? Bo to przez wy wszystko było, przez wy, pójdziecie z nami. Macie zgłosić się tam do szkoły, do Łabędach. Ja mówię, no tak, ale ja jestem tu na studiach. Nie, musicie tam wrócić, bo macie nakaz pracy. Ja mówię, to co, skujecie mnie? Dosłownie mu tak powiedziałem. On się zaczął śmiać, mówi, nie no, chyba pan nie ucieknie, mówi.
No i oczywiście sprowadzono mnie, no w Gliwicach inspektor jak się wyżywał na mnie, o nie, pluł wręcz.
Czyli historia znowu andersowska?
No znowu cień za mną szedł ojca.
Mhm.
Cień ojca znowu szedł za mną.
I jak to się skończyło?
Jak to się skończyło? No, no źle się skończyło, bo ojciec, ojciec po, wrócił w czterdziestym dziewiątym, w pięćdziesiątym ósmym zmarł, mając pięćdziesiąt trzy lata. No przejścia wojenne, no te wszystkie, no, no ja mówię, nie dożył tak, gdzie by tak w wieku dożył jak ja dzisiaj. <laughs> Chociaż no, może mnie ta, ta dzieciństwo, ta młodość zahartowała. No w każdym razie, w każdym razie wróciłem do tych, do tych Łabęd, oczywiście pracowałem, miałem super, właśnie o, mówię o otwartych ludziach, super dyrektora tego Materskiego, który tam ze wschodu pochodził, z koło Lwowa, rewelacyjny facet, w muzyce był, no, prowadził te chóry szkolne, a ja mu, mnie to było graj, bo mnie to cieszyło. No faj, przefajnie. No i, i Materski mi mówi, masz iść do wojska, ale ja cię będę próbował zwolnić, żebyś nie poszedł do wojska. Ja mówię, ja mówię, panie dyrektorze, no przecież jak mam iść do wojska, to nie będę czekał, za trzy lata mnie wezmą, jako będą się śmiać, że później się śmieją w wojsku, ojciec, co, co macie tam? <laughs> A człowiek jest starszy cztery lata od tych najmłodszych, nie? To ja mówię, albo iść zaraz, albo w ogóle nie iść. No i, no i on mówi, no to już twoja, twoja decyzja. No żal mi go było, bo miałem bardzo fajne układy z nim. Zresztą przyjeżdżali nawet na wczasach w Ujsołach, tam byli, on z całą rodziną. Przefajni, przefajni ludzie. Notabene jeden z nich, ten młody Wojtuś, jest dzisiaj gdzieś tam w ministerstwie też wielką szychą, ten jego syn.
O, proszę bardzo.
Tego Materskiego, Wojtek Materski jest, jest, jest. A ta Mirka to, ja już nie pamiętam. W każdym razie pracowałem dalej, oczywiście przeszedłem na studia zaoczne, no ale znów sesje wios- letnie, no to u mamy było najwięcej pracy. Ojciec zmarł, no to mama mówi, zmiłuj się, no przecież ja tu sama zginę, musisz mi pomóc. No to trzeba było przyjechać, zamiast jechać tam na, na sesję letnią, no to no jeździmy raz, drugi, trzeci, później na drugim roku chyba napisałem prośbę o urlop dziekański, no bo, no bo nie szło wydolić. Bo tu praca w szkole, tu, tu bieganina, żeby się przygotować, tu na sesję, tu, tam koszenie, tam jest to, tam to i tak, i tak dalej.
Skończył pan te studia?
A W F-u nie skończyłem, ale skończyłem studia, o, piękne studia na Instytucie Pedagogiki Specjalnej, obecnie nazywa się to Akademia Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej.
O, proszę bardzo.
Pani, pani Maria Grzegorzewska była moim wykładowcą, bo to były lata, koniec pięćdziesiątych, początek sześćdziesiątych, sześćdziesiąty pierwszy, drugi, trzeci, no tak, tak to było. No, chcę powiedzieć jeszcze inną rzecz. Dowiedziałem się chyba tydzień temu, no właśnie u seniorach tu naszych, przyszedł pan, który tam bibliotekę prowadzi i mówi, że ten rok poświęcony jest pamięci Mata, Jak się nazywał, Mackiewicza i poświęcony jest Marii Grzegorzewskiej. A ja się pytam, a Marii? On mówi Marii. Ja mówię, o, przecież to była moja wykładowczyni na studiach. No i te studia skończyłem pedagogiki specjalnej, w którym w sześćdziesiątym trzecim roku, zacząłem w pięćdziesiątym dziewiątym, tak to było, tak to było. No dzisiaj to jest, dzisiaj to są studia nawet sześcioletnie. Ja mówię, kurczę, jak to się to wydłużyło, jak to się wydłużyło. A miałem wspaniałych tam profesorów. O. Z filozofii takiego Tatarkiewicza, który był światową sławą. Jego podręczniki dzisiaj krążą. Wielu takich, o, z muzyki miałem, proszę sobie zgadnąć kogo. Super aktora naszego. Pawlak jestem.
O, proszę bardzo.
No miał z nami muzykę. Przez, przez dwa semestry <laughs> muzykę miał z nami. Proszę sobie wyobrazić, że, że Kowalski, bo Wacuś Kowalski zaprosił, zaprosił na pewnego razu na naszą, do naszej auli, na, na uczelnię, nie kogo innego, tylko Sygietyńskiego. Przecież pianista Sygietyński, jest film o nim, ten nasz.
Tak, tak. Mhm.
Zaprosił Sygietyńskiego i śpiewaliśmy całą salą piosenki o Warszawie. Piękne, warszawskie tramwaje, maleńki znak, no wiele, wiele, wiele piosenek, które, które mi dziś mile wspominam, bo, bo mówię, jak się to pięknie śpiewało, jak to fajnie było. No oczywiście Wacuś Kowalski był oblegany przez płeć piękną, no jak tylko była przerwa w wykładach, no to, to go tam te dziewczyny chciały zadusić po prostu na korytarzu. <laughs> Bo to on tam opowiadał zawsze z powagą, taką chodził, tak energicznie chodził i takie głupoty, mówił tak poważnie, ale takie głupoty różne, <laughs> to się śmiały, cieszyły się.
Gwiazda. No tak to jest.
No był. No mieliśmy też fantastycznych, fantastycznych z psychopatologii, na przykład taką Natalię, jak się nazywa, Natalię Han-Ilgiewicz, fantastyczna babka też, która nas prowadziła różn, po różnych y, sprawach sądowych dotyczących tam rozpadu rodzin, zaboru dzieci, gdzieś tam do, do, do Afryki. No wie pan, takie, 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 takie różne rozprawy, gdzieśmy mieli na ten temat pisać opracowania, pisać jakieś tam swoje wrażenia. No, no, no bardzo, bardzo ciekawe studia, bardzo ciekawe. A poza tym, a poza tym ja zawodowo pracowałem w ośrodku wychowawczym jako nauczyciel.
Czyli zawodowo? Mhm. No właśnie, no właśnie.
Jako nauczyciel W F U. Nie, rok pracowałem jako wychowawca w grupie nawet. A to mi dobrze zrobiło. A później już przez parę dziesiąt lat jako nauczyciel wychowania fizycznego. No i oczywiście po studiach przyszedłem, a, a dyrektor mi mówi, będziesz uczył rosyjskiego. A ja,
Jakieś, jakieś wykształcenie w tej dziedzinie pan miał?
a <laughs> ja mówię, żadne. A ja mówię, przecież ja miałem na studiach miałem angielski z, z Bronisławem, który tam był gdzieś, o Boże, to był profesor na, w, w Londynie, gdzieś tam na uczelni, Boże, jaki to był. Ale na angielskim to on więcej nam opowiadał niż nas nauczył. No ale, ale cytaty to tam jeszcze człowiek pamięta. No.
I trzeba było po rosyjsku.
Śmiech. No i говорить po-ruski. No ale chcę się <laughs> chcę powiedzieć, że musiałem się do tego rosyjskiego naprawdę na lekcję przy... To klasa piąta była w szkole podstawowej, ale trzeba było wkuwać, żeby... żeby...
Trzeba było powtórzyć, powtórzyć bukwy.
W liceum, w liceum miałem. O, perypetie na przykład w liceum. Tu w liceum na Komorowickiej. I jesteśmy w trzeciej klasie y, liceum. Przyjeżdża nowy rusycysta, bo Sorokowski stary, on jest pochowany tu na cmentarzu w Białej, nawet wiem, gdzie jego grób jest. Sorokowski też nauczyciel, ale to był Rosjanin typowy. Przyjeżdża nowy nauczyciel z Moskwy, Polak, który tam w Moskwie studiował i tu nas będzie uczył. Kto? Franek Rogoliński. Notabene dyrektor a, y, Asnyka. Jakiś czas był dyrektorem Asnyka. My mówimy, ale Rus przyjechał wśród kolegów, ale Rus przyjechał, będziemy mieli wycisk teraz. No i on tak, o, говорит по-русски, tylko nie, no. A jak żeśmy go bliżej poznali, Boże, jaki to był antyrus, jaki to był antybolszewik, jaki to był anty przeciw. To, co on później dopiero jako przy, dosłownie przy wódce już, przy, po maturze, dopiero nam opowiadał, co tam w Rosji przeżył. Mówi, że nie chciałby tam więcej jechać. Mówi. A cztery lata tam studiował. Nie żyjący już Rogoliński, nie żyjący, a bardzo, super człowiek, super człowiek. Myśmy chodzili z nim jeszcze na wycieczki. Teraz jeszcze kiedyś przed śmiercią, ja wiem, może z pięć lat przed jego śmiercią, to jeszcześmy poszli z nim, z, z Krzywoniem Karolem też, który, który, był, który był u nas, przysposobienia obronne prowadził tu pedagogów. Fizykę czy przysposobienie obronne?
Fizyka.
Fizykę. No fi, fi.
Tak, to jest mój profesor również.
Tak? Karol Krzywoń?
Tak, Karol.
Tak.
Tak, tak, tak.
I jeszcze, jeszcze, jeszcze mnie na wycieczkę wyciągli.
W Koperniku uczył.
I fajnieśmy pogadali. A on mi tylko przypominał. Ja pamiętam, jak ty grałeś dobrze w siatkówkę. Ja pamiętam, jak... No bo myśmy mieli tutaj y, klub pedagoga, gdzieśmy jeździli nawet po wszystkich y, tego typu uczelniach w kraju, po wszystkich mówię, y, i graliśmy i ogrywaliśmy wszystkich. No i on pamiętał, mówi, kurczę, jakbym tak chciał grać. <laughs>
Karol Krzywoń to też harcerz.
A harcerz, tak, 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 no harcerz był, wiem, no, no, no. No fizykę, fizykę miał chyba, co tam?
W małym palcu.
No tak, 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 fizyka. Ale to był jajcarz, był też nie, niezły, niezły taki, o, wesoły, fajny, fajny facet.
Zgadza się. Dobrze, w takim razie zapraszamy Państwa na kolejną, trzecią odsłonę. Tymczasem żegnamy się w tym programie i zapraszamy na następny, na spotkanie z panem Stanisławem Piętką.